Nazywam się Maks Piwko. Zaśpiewam utwór pod tytułem My też pastuszkowie. Nagranie zostało przeznaczone na Ogólnopolski Konkurs Kolęd i Pastorałek Zabrzeg 2023. My też pastuszkowie, nie tylko królowie, na wozie, na wozie. Jedziemy z kapelą, niech nas rozweselą na mrozie, na mrozie. Graj, mówi Jezus, Bartku, swoje, stój, dziecię, tylko bas wystroję i smyczek, i smyczek. Bart osobą troska, że nie ma i włoska na smyku, na smyku. A nie myśląc wiele, szast ogon kobyle do szyku, do szyku. Jak zarżnie w swoje szałamaje, aż Jezus paluszkami łaje powoli, powoli. Bądź zdrów, panie młody, trzeba iść do trzody ścieżeczką, ścieżeczką. Jezus mruga brewką, daj im miód z konewką i z beczką, i z beczką. Dziękują panięciu pastuchy, nalawszy po gardła swe brzuchy. Chwała Tobie, Panie. Dziękują panięciu pastuchy, nalawszy po gardła swe brzuchy. Chwała Tobie, Panie.